Witajcie, witajcie widzowie w nowym roku. A mamy dokładnie dzisiaj drugi dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Grzyby dwa tysiące dwadzieścia pięć przechodzą już do historii. Rozpoczynamy nowy sezon, grzyby dwa tysiące dwadzieścia sześć. Sceneria zimowa, podlaski las, okolice Wizny. Jeden stopień na plusie mamy, ale sporo ostatnio było opadów śniegu. No coś pięknego. Wybrałem się do lasu na spacerek. Zobaczymy, może jakieś zimowe grzyby uda się znaleźć, ale bardziej chodzi o spacer, fajne widoczki. No jakby inaczej rozpocząć nowy rok, jak nie w lesie. Las sosnowy, wiele razy tutaj byłem. Zbierałem grzyby, głównie tutaj kurki, podgrzybki. Ale piękny, fajny las czysty. Teraz przysypany pierzynką. Tak jak słychać, śnieg skrzypi pod butami. Jest dosyć mokry. Zrobimy sobie mały spacerek i zobaczymy, co słychać w lesie. Mówię, może jakieś zimowe grzybki uda się namierzyć. No ale pięknie las wygląda. Zaczyna pruszyć mały śnieg. Może zaraz się rozpada, bo jechałem, to naprawdę była całkiem spora śnieżyca. Ja, tak jak wcześniej zapowiadałem, będę chciał zacząć z nową serią. Na razie jeszcze nie zdradzam, co to będzie, ale na pewno będzie las, przyroda, natura i coś smacznego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale myślę, że za tydzień, za dwa, może jakiś pierwszy filmik uda się już wrzucić. No powiem wam, że las jest równie piękny zimą, jak i latem. Spokój, cisza. No coś pięknego.
Śnieg proszy coraz mocniejszy. Pewnie zaraz jeszcze mocniej się rozpada. A to doda tylko uroku dla tej pięknej scenerii. Nie wiem, czy widzicie, zobaczcie. Jest śnieg, jeden stopień na plusie zero. A tutaj jakieś muszki latają. Aż dziwne. To akurat sobie siedzi, ale obok inne odleciały. No nieźle, myślałem, że już jak przychodzi pora zimowa, no to te wszystkie muszki gdzieś tam się chowają. No a w sylwestrową noc mieliśmy minus siedemnaście, więc już ta temperatura nie rozpieszcza.
Powiem wam, że całkiem sporo tego śniegu w lesie. Myślę, że za bardzo nie będzie widoczne, że część drzewa zatrzymały. No ale jakieś tutaj dwanaście centymetrów jest na pewno. Więc już całkiem fajna pierzynka. Wszystko przykryte. Nie wiem, czy widzicie, pewnie nie. Kamera tego nie oddaje. Ale bardzo dużo tutaj sikorek jest. Bardzo dużo na drzewach. Nie wiem, czy kamera to oddaje, czy słyszycie, ile tutaj jest odgłosów ptaków.
Oj, chyba nie uchwyciłem. Właśnie sarenki teraz przebiegły. Że tutaj gdzieś jedną widziałem. Zaraz jeszcze może i uchwycę nieco. O, tam pobiegła, ale pewnie nie wiem, czy w kamerze widać. Jedna się zatrzymała. Spróbuję przybliżyć. O, tutaj jest. No i pobiegła. No i słuchajcie, pomału będę kończył ten spacer. Grzybków żadnych zimowych nie udało się znaleźć. Ale jak wiadomo, nie tylko o grzyby chodzi, więc czuję się super zrelaksowany. Taki spacerek na nowy rok to coś pięknego. Ja miałem na początku wam złożyć życzenia, ale no niestety zapomniałem. Więc teraz na sam koniec składam wam najlepsze życzenia noworoczne, dużo szczęścia, pomyślności, zdrówka.
No i oby się Wam wiodło. Sobie życzę tego samego. No i jeszcze sobie życzę, żeby kanał się fajnie rozwijał. Dlatego proszę Was o lajki, komentarze, no i oczywiście subskrypcje. I dziękuję za ten miniony rok. Fajne wyniki, sporo nowych subskrybentów, jak na tak krótki okres działania mojego kanału, bo gdzieś tam chyba około pół roku działał. Także wielkie, wielkie dzięki Wam za to. Ja się z Wami żegnam. No i trzymajcie się cieplutko. Do następnego.